W dzisiejszym materiale przytoczę Państwu, co powiedział Mentzen, Zajączkowska i Stanowski o tym spektaklu politycznym, który dla zmylenia nazywany jest debatą. Jak wiadomo, odbyło się to przy nieobecności wielu kandydatów, ponieważ o debacie dowiedzieli się kilka godzin wcześniej i byli w różnych miejscach Polski i mieli zaplanowane spotkania z wyborcami lub po prostu nie zdążyliby dojechać. Nie wiem, jak Państwo to oceniają, ale według mnie inaczej niż skandalem nie da się tego nazwać. Takie działania nie są standardami demokratycznymi. Zapraszam do oglądania.
Uważam, że poważny kandydat powinien poważnie traktować swoich wyborców. Obiecałem wam, że dzisiaj tu będę, dlatego jestem tu dzisiaj z wami, a nie w drodze do tego cyrku w Końskich organizowanego za nasze pieniądze przez telewizję publiczną.
Dziwię się, że tak wszyscy przeszliśmy do porządku dziennego nad tym, co się tutaj dzisiaj wydarzyło, bo musieliśmy niejako dostać się na tą debatę siłą.
Poważny kandydat musi poważnie traktować swoich wyborców, dlatego jestem w Krośnie, tam gdzie się umówiłem z moimi wyborcami. Nie będę brał udziału w tym cyrku organizowanym teraz w Końskich. Rafał Trzaskowski o osiemnastej dwadzieścia zaprosił kandydatów na debatę do T V P, która miała się odbyć o godzinie dwudziestej. To jest skandal, to są standardy białoruskie, to jest robienie z wyborców idiotów i to jest wypaczanie demokracji i nie zamierzam brać w tym udziału. Bardzo Państwu dziękuję, że pomimo tego deszczu, pomimo tego chłodu zdecydowaliście się Państwo spędzić z nami to to popołudnie, spotkać się z nami. Każdemu z Państwa bardzo za to dziękuję i żałuję, że niestety pogoda nie dopisała i mamy niestety ten deszcz, co trochę obniża komfort naszego spotkania. Uważam, że poważny kandydat powinien poważnie traktować swoich wyborców. Obiecałem wam, że dzisiaj tu będę, dlatego jestem tu dzisiaj z wami, a nie w drodze do tego cyrku w Końskich organizowanego za nasze pieniądze przez telewizję publiczną. Uważam to za niezwykle niepoważne, żeby najpierw organizować debatę dla dwóch osób, potem organizować dwie różne debaty, każda dla jednej osoby, a potem oczekiwać, że przyjadą tam z całej Polski niezaproszeni kandydaci po to, żeby ich zaprosić w ostatnim momencie, żeby wzięli udział w debacie. Ten system, który, w którym żyjemy od dwudziestu lat, doprowadza do jakiejś paranoi. Jak można nie umieć zorganizować normalnej debaty z wcześniej ustalonym regulaminem, wcześniej ustaloną datą czy liczbą uczestników? Nawet debata w tym kraju nie może odbyć się normalnie. Wszystko, za co biorą się ci ludzie, nie działa. Jest Kończy się takim cyrkiem, jak dzisiaj w tych Końskich podczas tej jakiejś pseudo debaty, która wydaje się, że się odbędzie za godzinę. Jest zupełnie oczywiste, że to wszystko tam jest po to organizowane, żeby zatrzym-, żeby zwiększyć szanse na utrzymanie tego systemu. Trzaskowskiego wyzywałem na debatę nieraz. Proponowałem mu debatę w T V N-ie na jego warunkach w jego telewizji. Nawrockiemu proponowałem też debatę na jego warunkach również w jego telewizji i obaj się nie zgodzili. Po czym Nawrocki zgadza się na debatę z Hołownią.
A wcześniej mówił, że on nie rozumie, dlaczego ma debatować ze mną, ale ja rozumiem, dlaczego on chce debatować z Hołownią. Bo obaj z Trzaskowskim nie chcą, żebym wszedł do drugiej tury, bo Trzaskowski doskonale rozumie, że w drugiej turze stanowi dla niego większe zagrożenie niż Nawrocki. A Nawrocki też rozumie, że jestem jedynym zagrożeniem dla niego, żeby on się w ogóle mógł znaleźć w tej drugiej turze. I obaj zagrali w jedną grę i zrobili ten cyrk w Końskich po to, żeby z tej debaty mnie wyeliminować, bo wiedzieli, że będę w tym czasie tutaj z wami. I dlatego mam dosyć tego systemu, mam dosyć tych cyrków, mam dosyć tego rodzaju rzeczy. Chciałbym, żeby wreszcie w Polsce było normalnie, żeby chociaż debata mogła się normalnie odbyć, jak w każdym cywilizowanym kraju. Nawet w Stanach Zjednoczonych, gdzie się demokraci nienawidzą z republikanami, potrafią robić normalne debaty, a ci nic, debaty jednej nie potrafią zrobić i jak oczekiwać, że inne, dużo trudniejsze rzeczy zrobią dobrze. Mam dosyć tego systemu, to dlatego tyle pracy wkładamy w tą kampanię. Już ponad dwieście pięćdziesiąt spotkań po całej Polsce. Tydzień temu byłem w Świnoujściu, dzisiaj jestem tutaj z wami. Ponad dwieście pięćdziesiąt spotkań, tyle pracy, tyle energii właśnie po to, żeby w końcu zmienić ten system. Mam całkowicie dosyć tego systemu, chcę go zmienić. A wiem, że oni chcą, żeby dalej trwał, bo im jest w nim dobrze.
Służba e, nie powinna być obowiązkowa, powinna być za to pożądana przez młodych ludzi. Powinniśmy wypracować system benefitów, który sprawi, że młodzi ludzie będą chcieli przejść przeszkolenie wojskowe i będzie im to pomagało w życiu. Tyle tytułem odpowiedzi. Natomiast dziwię się, że tak wszyscy przeszliśmy do porządku dziennego nad tym, co się tutaj dzisiaj wydarzyło, bo musieliśmy niejako dostać się na tą debatę siłą, wtargnąć tutaj i nie jesteśmy w komplecie. Tu nie ma wszystkich kandydatów na prezydenta. Wydaje mi się to wybitnie niesprawiedliwe. Wybitnie niesprawiedliwe wydaje mi się to, że stawili się tutaj tylko ci, którzy na dzisiaj nie mieli nic zaplanowanego lub mieli na tyle blisko, że zdążyli dojechać. Nie tak to powinno wyglądać. Nie powinno tak wyglądać, że telewizja publiczna w likwidacji e, organizuje w pewien sposób event, produkuje event jednego z kandydatów na prezydenta. E, Jest to dla mnie sytuacja całkowicie niezrozumiała i trudna do zaakceptowania. Gdybyśmy tu byli wszyscy, przełknąłbym to, bym to, ale tu połowy kandydatów nie ma. Mam pytanie do Rafała Trzaskowskiego. Czy odczuwa pan swego rodzaju dyskomfort związany ze skalą propagandy w telewizji polskiej w likwidacji? To znaczy w poprzednich latach całkiem słusznie narzekał pan na to, jak wyglądała telewizja polska za poprzednich rządów, że była to telewizja, która atakowała jedną stronę i która była po prostu nieuczciwa. Natomiast dzisiaj mamy bliźniaczą sytuację. Ta propaganda jest trochę bardziej zakamuflowana, ale jednak olbrzymia. Czy odczuwa pan związany z tym dyskomfort?
Czas na odpowiedź pana Rafała Trzaskowskiego. Raczej nie porównywałabym obu tych sytuacji.
Panie redaktorze, ja nie jestem rzecznikiem jakiejkolwiek telewizji, natomiast wystarczy, że pan spojrzy, jak wygląda ta debata, jak wyglądała debata w dwa tysiące dwudziestym roku, w której ja brałem udział, gdzie pytania były tendencyjne, gdzie pytano mnie, gdzie pytano mnie, gdzie pytano mnie, ale proszę dać mi dokończyć, gdzie pytano mnie o na przykład chrzciny mojego syna, gdzie bez przerwy byłem obiektem ataków, gdzie zasady gry były całkowicie nierówne, gdzie nie chodzi o stronniczość, tylko gdzie było to po prostu gniazdo hejtu, dyskryminacji, nieustających ataków i totalnego kłamstwa. I dzisiaj ma pan, i dzisiaj ma pan, dzisiaj ma pan porównanie na na przykład teraz, jeśli pan skupi na tym, co pan tutaj widzi. Czy widział pan jakieś tendencyjne pytania? Czy widzi pan na przykład, żeby te pytania kogokolwiek forsowały? Bo, bo, bo ja tego nie jestem w stanie, nie jestem w stanie tego, nie jestem w stanie, nie jestem w stanie tego naprawdę zrozumieć, jak pan może porównywać te dwie rzeczywistości.
Powiem wam bardzo krótko o pewnym mechanizmie, który teraz ma miejsce w polskich mediach czy w całej rozgrywce politycznej. Teraz, kiedy odpalicie sobie jakąkolwiek stację telewizyjną, usłyszycie o debacie w Końskich. O debacie między Trzaskowskim a Nawrockim z całkowitym pominięciem innych kandydatów. Szanowni Państwo, pierwszy raz w, pie- w pierwszej turze wyborów dochodzi do zjawiska, gdzie jeden kandydat wybiera sobie drugiego kandydata, z którym chce debatować i pomija całą resztę. To jest sytuacja, szanowni państwo, niedopuszczalna, ale dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że to jest idealne odwzorowanie właśnie tego duopolu popisu, z którym mamy do czynienia. Tego duopolu popisu, którego mamy serdecznie dosyć, którego mamy po dziurki w nosie. Zobaczcie, jak sprytnie Trzaskowski wyciągnął pomocną dłoń do Nawrockiego, żeby go podpompować w sondażach. Bo jest taka zasada w polskiej polityce, czy ogólnie w polityce, czy w kampanii wyborczej, że gdzie dwóch się bije, tam trzeci traci. I o to chodzi właśnie Trzaskowskiemu i Nawrockiemu, by zmarginalizować innych kandydatów na prezydenta. I wiecie, dlaczego to robią? Dlatego, żeby utrzymać swój duopol. Dlatego, żeby utrzymać swój układ, który rządzi nami od wielu, wielu lat. Oni nie są w stanie pogodzić się z tym, że my wszyscy, jak tutaj jesteśmy, mamy dosyć tego duopolu i mamy dosyć tego, jak nas rozgrywają między sobą, jak dają nam wrzutki medialne po to, żebyśmy się kłócili między sobą, żebyśmy zajmowali się głupotami, podczas gdy oni na zapleczu prowadzą bardzo niebezpieczną dla nas politykę. Boją się Sławomira Mentzena. Dlatego chcą go zmarginalizować w debacie publicznej i wyciągają sobie nawzajem pomocną dłoń, żeby podpompować się i spolaryzować jeszcze bardziej polskie społeczeństwo. Ale my się nie damy, nie wierzymy w ich manipulacje, nie damy się im rozgrywać, mamy dość duopolu popisu.
Widzę, że dzisiaj się wylosowała ta wersja Rafała Trzaskowskiego, który akurat jest e, przeciwko wpuszczaniu migrantów. E, Co jakiś czas to się zmienia.
Cieszę się, bo akurat w tym momencie się zgadzamy. Nie wiem, czy za tydzień będziemy się zgadzać, bo nie jest pan specjalnie mm, mocny w utrzymywaniu tego samego zdania. Jeszcze niedawno płot na, płot na granicy był niepotrzebny i nie należało go budować. Dzisiaj jest ważny i szczelność granicy jest ważna. Jeszcze niedawno migrantom trzeba było zanosić pizzę na granicę i e, mówić, jak to nieludzki rząd stosuje pushbacki. Dzisiaj te pushbacki już nie są złe. Jeszcze niedawno strefa buforowa na granicy e, była zamachem na polską konstytucję. Dzisiaj tą strefę buforową trzeba utrzymywać. Bardzo dynamicznie się to zmienia. E, Wręcz podziwiam, że można mieć tak giętki kręgosłup. Dziękuję. Otaczają mnie osoby, które reprezentują różne frakcje polityczne i te osoby, te frakcje w komplecie są odpowiedzialne za to, że dzisiaj jako kraj jesteśmy w stanie skutecznie, z wielkim sukcesem generować kłótnie, a nie jesteśmy w stanie generować prądu. Te osoby od kilkudziesięciu lat kłócą się, ale nie potrafią od kilkudziesięciu lat zbudować elektrowni atomowej. Oczywiście w każdej kampanii wyborczej powiedzą, że już zaraz, już za momencik to właśnie e, zrobią. Pytać ich, jak naprawić ten cały problem z prądem, to jak pytać e, alkoholika, jak zachować trzeźwość. To jest po prostu e, totalny e, absurd. Jako że wszyscy tu wszystko mogą obiecać, ja mogę też obiecać elektrownia jądrowa w co drugiej gminie, natomiast nie w tej, w której państwo mieszkają, tylko w tej obok. Dziękuję. Kiedy dołączałem do tego wyścigu prezydenckiego, byłem święcie przekonany, że będę zdecydowanie najbardziej niepoważnym kandydatem w tym gronie, natomiast im dłużej trwa ta kampania wyborcza, tym zaczynam bardziej w siebie wątpić i e, doceniam to, e, jak komiczna ta kampania się robi na wielu poziomach. E, pewnie jeszcze o tym dzisiaj trochę będzie. E, cóż, drodzy Państwo, to co mnie łączy z większością moich mm, kontrkandydatów, to jest to, że nie mam jakichkolwiek kompetencji do sprawowania tej funkcji, natomiast to, co mnie dzieli od moich kontrkandydatów, to jest to, że potrafię sam się utrzymać na rynku pracy i nie muszę być na waszym garnuszku, na garnuszku e, polityków. Mm, a jeśli chodzi o znajomości zagraniczne, które miałyby mi pomóc, e, to na przykład jeśli chodzi o naszego głównego sojusznika, a więc Stany Zjednoczone, to znam Marcina Gortata i pozdrawiam go serdecznie. Mam pytanie do marszałka Hołowni. Wprawdzie e, słyszałem wcześniej, jakie on pytania zadaje, więc przyszło, przeszło mi przez głowę, żeby zapytać, ile to jest dwieście trzydzieści osiem podzielić na czternaście razy siedemnaście, bo to mniej więcej ta, takie pytania pan wcześniej zadawał. Okej, dziękuję. Natomiast zapytam o co innego. Co się stało z pana karierą polityczną, że pana poparcie tak zanurkowało? Miał pan taką refleksję? Co się stało, że dzisiaj pan próbuje panicznie, rozpaczliwie odbudować to, co miał pan już w pewnym momencie zbudowane?
Nie mam wcale wrażenia, że panicznie, ani nie mam wrażenia, że potrzebuję odbudować. Nie wiem też, skąd pan bierze te dane, bo jak pan popatrzy na to, co dzieje się w Sejmie, na to, co udało się przez te półtora roku zrobić, to to jest renesans polskiego parlamentaryzmu. Nie mam poczucia, że tonę. Wie pan, ja od pięciu lat, próbując rozwalić ten układ PiSu i Platformy, jestem co chwila przez kogoś kładziony do grobu.
W, przez sondaże, przez analityków, przez różnego rodzaju osoby. Ja też bardzo doceniam pana trud, bo chce pan odegrać w, w tych wyborach rolę sarny z krzesłem na głowie, na którą kiedyś głosowali Polacy, nie chcąc głosować na dwóch kandydatów z duopolu. Tylko że dzisiaj problem polega na tym, że Polska potrzebuje prezydenta, a nie recenzenta. Nie potrzebuje błazna, nie potrzebuje komika, tylko zwierzchnika sił zbrojnych. Kogoś, kto będzie realnie odpowiadał za nasze bezpieczeństwo. Więc za troskę serdecznie panu dziękuję. Cieszę się, bo to jednak zawsze wesoło, że jest pan w naszym gronie, ale powtórzę to, co mówił pan na debacie, która przed chwilą miała miejsce w Republice. Nie należy na pana głosować.
Ja jestem pod wielkim wrażeniem, jak moi kontrkandydaci skutecznie wypierają ze swoich głów fakt, że oni już tym krajem rządzą i potrafią obiecywać to samo po raz kolejny i co jeszcze ciekawsze, jeszcze dziwniejsze, ludzie się na to ponownie nabierają. Można znowu mówić podczas takiej debaty o likwidacji Funduszu Kościelnego i zupełnie wyprzeć z głowy to, że przecież obiecało się to w, załatwić w pierwszych stu dniach. Można wyprzeć z głowy fakt, że miało nie być miliardów na T V P, a potem korzystać z propagandowej maszynki, jaką T V P dalej jest. Można opowiadać o kwocie wolnej od podatku, chociaż dopiero co się zapowiadało, że jej nie będzie. Wy już rządzicie Polską. Jestem zdumiony, że tak łatwo o tym zapominacie. Drodzy Państwo, nie bądźcie niewolnikami sondaży. Weryfikujcie, na kogo można zagłosować, słuchajcie kandydatów nie w minutowych wypowiedziach, tylko w dłuższych, a potem oddajcie jak najbardziej świadomy głos, byle nie na mnie. Dziękuję.
Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału do końca. Gorąco zachęcam do obejrzenia jednego z wyświetlanych filmów oraz do zostawienia subskrypcji na kanale. Bardzo pomoże to w zbudowaniu większych zasięgów. Do zobaczenia!